Trzeba się pakować, ja tak szczerze nawet nie wiem, czy się spakowałem dobrze. Ale już wiem najważniejsze rzeczy dla mnie. 3 cygarka na wyjazd. 2 albo 3 doby trzeba wytrzymać teraz z tobą, Natalia. Kicia będzie tęsknić za Rafciem, tak? Moja Drzysiulka mała, moja kitka kochana, moja najlepsza dzidzia. Dzidziuś. Potwierdź, że ja nie tylko pod kamerę tak robię, tylko ja ją zawsze tak pieszczę.
No tak, zawsze. Bardziej niż mnie.
Dobra, pakuj się, na co ty czekasz?
Dojechaliśmy, widzowie. To jest nasz pokój. Jest fajny. Jest całkiem duży.
Szukam Netflixa.
Możesz coś powiedzieć o pokoju, jak ci się podoba, a nie szukać Netflixa? Jesteśmy tu 5 minut.
No ale muszę wiedzieć, czy miał co robić wieczorem.
Będziesz miał, bo będziesz ze mną.
Znaczy w nocy. A to ja wiem, co będę w sumie robił. Będę ten, jak Murański, jak pan Murański, będę robił. Aaaa, będziesz pukał, pieluchne białe, aaaa.
Człowieku, moja mama to ogląda.
Jeżeli twoja mama to obejrzy, to będzie się cieszyć, że w zdrowym związku funkcjonujesz. Kurde,
No i mamy dwa balkony. Tu jest jeden balkon, taki o. A tu jest drugi balkon. No ładnie to wygląda. Z tej strony też jest ładnie. Tu jest lustro duże. Cześć.
To ja sobie klasycznie ponarzekam na samym początku. Jak za 300 zł jestem bardzo zadowolony, no bo tutaj mamy jacuzzi, mamy sauny, mamy baseny. To też mam nadzieję, że nagramy. Fajnie, jak będą puste, żeby sobie w jacuzzi usiąść i jakieś... No bo nie, puste nie, jakby to chociaż jakaś jedna fajna dziewczynka była, żebym porównał.
<clears throat>
No ale to wtedy mam porównanie, żebym docenił ciebie jeszcze bardziej. Że zobaczę...
A nie doceniasz?
No ale wtedy jeszcze bardziej docenię. Że zobaczę, że nie no, konkurencja jest mierna, to wiesz, jakaś emerytka, o jakąś emerytkę, żeby była. Nie wiem, ja tu tylko przyjechałem spać, leżeć w jacuzzi i wygrzewać się w saunie i tyle. Chociaż nie, bo jutro też na pewno w góry gdzieś pójdziemy. Stwierdziliśmy, że...
Jest galareta.
Ty galaretę lubisz jeść? A mogę pana nagrać?
Rozgrzebany nic. Ale czemu nie? Nie ma sprawy. Nie mam nic przeciwko.
Czyli, że ładnie wygląda jeszcze.
Także tak, świeżutko podane, my to i tak na bieżąco wszystko donosimy, no ale wiadomo jak ludzie delikatnie może coś ubrudzić, a my nie jesteśmy w stanie też na bieżąco te wszystkiego ogarnąć, więc w idealnym momencie Państwo przyszli tak właściwie.
No ale my właśnie nie mieliśmy wykupionych do kolacji, ale fajnie było poukładane i fajnie wyglądało, więc woleliśmy to, nie?
Nie, każdego dnia się zmienia. Dzisiaj kurczak, karczek, zupy, desery, wszystko mamy. To jest tak właściwie taka paczka, że jeżeli ktoś przyjdzie bardzo głodny, to ma kompletnie wszystko.
No.
Bufet zimny, bufet ciepły, na ciepło, na zimno, więc jest wszystko kompletnie.
No tak. No.
No, właśnie to mnie skusiło. <laughs> Nie, bo zobaczyłem, że te rzeczy wszystkie leżą i stwierdziłem, że ja lubię, jak jest wybór duży.
No tak.
No i ciasta, wiadomo. Dieta od jutra. Ej, ja już jestem szczęśliwy. Ja zobaczyłem, że jest smalec i ciepłe pieczywo, już przypadłem, nie? Nie, dobre, dobre. Naprawdę spory wybór jest nawet, nie? I ładnie ten stół wygląda.
Tak, bardzo, no. Jest dużo takich swojskich rzeczy, wiecie, macie sałatkę ziemniaczaną, jarzynową, macie właśnie golec, różne kiełbasy,
Obsługa też jest spoko, bo się zainteresowała.
Nie dopierdolił, napierdalałem się jak świnia jak zawsze. No Rafcie jest wymagające, jeżeli chodzi o rzeczy słodkie, no więc mi ciasta tak średnio przypadły do gustu.
Nie, bo te ciasta obiektywnie były lepsze niż w większości hoteli na takich obiadokolacjach. Bo zazwyczaj są takie masówki.
No możliwe, ja nie mam porównania. Ja nie jestem z bogatej rodziny jak Natalia. To jest najlepsze.
Moi rodzice zaczęli być bogaci, jak się od nich wyprowadziłam.
Ale stary, ty masz, ja po prostu zazdroszczę, ty masz 24 lata i ty nadal masz płacone za wakacje przez rodziców i zabierają cię w różne miejsca.
Tak, bo moi rodzice powiedzieli, że dla nich to jest zaszczyt, że...
Zaszczyt! <laughs> Nie no, nie są jaka bezczelna laska, nie no hit, hit, hit.
<laughs> Ale to jest cytat. Bo powiedzieli, że to jest zaszczyt, że ich dziecko dalej chce jeździć ze swoimi rodzicami na wakacje i że do tego czasu, którego będę chciała jeździć, to oni będą mnie zabierać.
Nie no dobrze, jakby... No to będą cię zabierać, ale nie uważam, że to jest złe. Jak ja bym miał pieniądze, to pewnie moje dziecko też bym zabierał. Ale jesteś bananowcem i tyle. Ja musiałem sam zarobić. Ja zarobiłem 100 tysięcy przez całe swoje życie. Widzowie mi nie dawali nigdy.
Ja nawet tego. Jejku.
Ja mam taki tyłek rozjechany jak stara brzydka baba gruba.
A nie, to jest pasek. Hej.
Natalia versus Szlafrok XXL. Człowieku, ty wyglądasz, jakbyś się w jakiś dywan zawinęła. To ja.
Uratujemy sytuację.
Jedna trzeba mieć ręczniki spokoju, kurwa. Natalka zrobiła kupę na wyjeździe. Dla niej to jest coś niesamowitego.
Dla mnie to jest niesamowite, że jak wyszłam z toalety, to pierwsze co, to chwyciłeś za kamerę i nagrywasz, że zrobiłam kupę na wyjeździe.
Dzieci też tak się relacjonuje.
Dzień dobry. Ty tak zawsze mówisz. Dzień dobry. Jedziemy
Nie robię tak.
na taras widokowy. Mam nadzieję, że tam będzie gdzie usiąść na górze i wypić kawę.
A co, ty mnie parodiujesz niby?
Nie no, teraz mówię normalnie.
To czemu zachowujesz się jak upośledzona?
Czemu?
<laughs> Nie wiem.
Bo jest zimno. W połowie wyłączasz nagrywanie, wyłącz to kurwa.
Oho. Problemy małżeńskie.
Patrzcie, w czym Rafcio idzie w górę. Ale ładnie wyglądasz tutaj. Taki portrecik ładny.
Ja zawsze wyglądam ładnie. Ludzie się pewnie będą z nas śmiali, jak my się w góry ubieramy. <laughs>
<laughs> Nie umiałam, nie znalazłam swoich śniegowców.
Ale to nawet nie jest górka, to jest pagórek. 25 minut tam się idzie. Ale ślisko.
Nie, chociaż
Jak złapię kontuzję, to znowu na rok ze streamowania zniknę.
jak złapiesz kontuzję, to będziesz musiał więcej streamować, bo wtedy będziesz musiał i tak siedzieć w domu.
Dobra, to mam nadzieję, że się połamie. Ktoś się poddał. Tu jest kaptur i tu rękawiczka. Zmęczona?
Trochę.
Ja trochę też.
Ale jest okej. Co o tym sądzisz?
Głodny jestem.
Rafał.
Nie, serio. Czuję się oskamowany. Tu jest nisko, nic nie widać, tylko mi się...
Szedłeś tu 25 minut, czego ty się spodziewałeś?
I mi brzuszek zgłodniał. To się nazywa Złoty Widok. Ja mam lepszy widok ze swojego apartamentu 200-metrowego na balkonie. <laughs> Złoty widok.
Jak coś, to nie ma ani 200 metrów, ani balkonu.
Może być, ale chciałbym kolejką sobie jechać.
Tu nie ma kolejki!
Powinna. 15 minut spędziliśmy na sesji zdjęciowej.
Ale wyszło. No wyszło.
Natalia mnie na jednym zdjęciu zmolestowała. W miejscu publicznym.
Patrz, tam jest taka tabliczka, kamień wyryty.
No widzę. Tak zupełnie poważnie na lato, żeby sobie na przykład tutaj usiąść i coś zjeść, no to nawet spoko, nie? Bo w takim widoku skonsumować kiełbaskę na przykład, gdyby tu ognisko organizowali, to przyjemny klimat. Tu nie ma żadnej informacji, że nie można chodzić. Jeżeli ewentualnie okaże się, że nie wiem, to jest jakieś zakazane, no to tu macie sprawcę. Ja dbam o PR, jestem populistą. Znaczy ja wejdę, ale poza kamerą, nie? Żeby być czysty. To trochę wygląda, jakby to jakieś rytuały były odprawiane.
On się dosłownie trzyma na takim malutkim tym kawałku.
Generalnie tu jest ławeczka, na której możecie patrzeć na, uwaga, kurwa, kamień, na kamień. Nie no, miejsce tak ogólnie ładne, ale atrakcja. Myślę, że większą atrakcją dla Polki to jest na przykład murzyn w klubie, nie? Doznania. Ja tak ogólnie narzekam, żeby ponarzekać, ale nie, no podoba mi się nawet, bo to też fajnie sobie z mieszkania czasem wyjść i pochodzić po górkach. Ale serio bym sobie zjadł. Lubię jeść. Ja mam wrażenie, że ja wszędzie jeżdżę po to, żeby coś zjeść. Chcę placek po węgiersku. Jak ktoś widzi film, to jest powrót po wielu latach i to pewnie nieregularny powrót, to możecie mi zostawić lajka pod zdjęciem na Instagramie, bo wrzuciłem.
I lajka pod filmem i suba na kanale, jak nie macie. Muszę ci takich rzeczy uczyć.
Nie pamiętam. Ja 2 lata filmów nie nagrywałem, człowieku.
Poproszę o suba.
Ja się czuję przed kamerą jak jakiś zwierz.
Patrzcie, jaką ma dupkę fajną. No i ci...
Nie właśnie, ja mówiłem to wcześniej, ja mam takiego naleśnika. Autentycznie, jak jest to przejście między tyłkiem a nogą, to jest taki naleśnik. Taka dziwna, taka warstwa skóry. Wygląda źle, brzydko. Ja już wiem, dlaczego kobiety mają takie kompleksy celulitu, bo ja uważam, że jak ja byłbym gejem, to innemu gejowi by się moja dupa nie podobała.
Patrzcie. Ładną ma.
Dostałem oscypka, to sam sobie kupiłem. Nie był drogi, bo kosztował 5 zł. O kurwa. Ten oscypek jest gumą do żucia. <laughs> Raczej jeden z gorszych. Huba buba. Było miło, ale się skończyło. Płacić za wodospad.
To za całość płacisz, nie za wodospad.
Ale patrz, ale w tej chałupce tutaj nie da się kupić też, patrz. Ja nie mam problemu, ja mogę być złodziejem.
Nie ma zasięgu, nie mogę kupić.
Serio?
No. Mogę kupić tam? Dobra, to...
Zakuca.
Wezmę te będą.
<laughs> Kasa dla minimajka. Ile zapłaciłaś?
22.
Dwa?
No.
No nie, to spoko.
5 minut jest na wodospad.
To dwa oscypki. Nie no, kwaśnicę muszę zjeść. Musimy zjeść.
No zjemy.
Bo ja kwaśnicę dawno nie jadłem, a brzuszek jest głodny. I wodospad mi się najbardziej podoba z tej wycieczki. To, że on jest taki, wiesz...
Taki oszrony lodem, oszronowany. Takie słowo istnieje?
Oszroniony?
Oszroniony? Nie wiem, ale jest taki delikatnie połuskany lodem, to mega fajny klimat daje. Chyba będzie oszroniony.
Tak powiedziałem.
Tak?
No.
To chyba tak będzie. Wodospad jest fajny, ale ja wolę zupkę. Chodź na zupkę. Okłamałaś mnie.
Czemu?
Miało być dobre. No patrz, tak bogata jest, nie? Tylko to nie smakuje jak kwaśnica. A też kosztowała swoje, bo to 25 zł za zupę, to jest dużo.
No nie, jest bardzo niedobre.
Wolę twoją pomidorówkę. Zrobię jak za dzieciństwa, czyli zjem kiełbaskę, resztę zostawię.
Dobrze.
<laughs> Dzięki.
Smacznego.
Nawet pan za ladą zobaczył, że jakiś taki drętwy jestem nad tą kamerą. Ja się dziwnie czuję. Nie nagrywałem długo filmów i dostałem za darmo kieliszek, który ma 70%. <laughs> I drugi na spróbowanie, który ma 40% i pan mówił, że to jest z miodem z jego pasieki. Takim bezbekiem nie będę. Dobra, ale to jest słodzone tak gruszką, że nie czuć tego.
No.
Myślałem, że to trzeba popijać. Dobra, robimy test drugiego.
To ma 40.
No i to jest lepsze, to smakuje jak miodek. To mógłbym pić. Bo to generalnie do końca, od razu mówiłem panu, że ja tego do końca nie walnę, bo ja zdechnę. Ale 40 mogę zrobić.
O proszę.
Bardzo dobre. Powiem tak, mam do wyboru zupkę albo miodowe, wybieram miodowe. <laughs>
O Jezu, Kitku się obudził. Cześć.
Jak ziewa.
Ojej.
Kicia. Kicia. Jesteśmy w restauracji Niebo w Gębie. Jedliśmy tutaj w ogóle w tej sieciówce, bo to się okazuje, że oni 3 punkty mają. Rok temu w Karpaczu byliśmy.
4 punkty mają. 2 tutaj i 2 w Karpaczu.
No, rok temu byliśmy w Karpaczu i też było dobre jedzenie. To ta zupa jest mega dobra, mega dobra, naprawdę jest mega dobra, taka kwaśniutka mocno. Tak jak należy, na żeberku, na żeberku. To jest kwaśnica. Też widać, tutaj jest zupełnie inny kolor tej zupy niż tej, co poprzednio jadłem. Właśnie kwaśnicę pamiętam, ja za dzieciaka dużo tego jadłem, w góry wyjeżdżałem. To właśnie taki kolor ta zupa zawsze miała. To jest mocno kwaśniutka, jest mega dobra, naprawdę.
I duża porcja bardzo.
Bardzo duża porcja, ale cena też jest duża, bo 36 zł za tę zupę. Natomiast to jest takie wiadro tak naprawdę, że myślę, że samą zupą można się spokojnie najeść, nie?
No tak.
I to jest treściwe, poza tym patrz, to jest jeszcze kawał żebra.
No tak.
Więc nie najgorszy deal. Ja jestem zadowolony.
No to też było duże, ale już tutaj odłożyłam Rafciowi trochę i trochę zjadłam.
Ale z minusów to tam obsługa była bardzo miła i mnie uraczyła alkoholem za darmo.
Bardzo dobre. No ale to też jest bardzo miła obsługa, bo pani też...
Ale nie dali alkoholu. Nie no, żartuję sobie. Ale jak ten pan obejrzy vloga, to pozdrawiam. Przykro mi, że zupka jakoś mi nie zasmakowała, ale...
Pomidorowa była w porządku, ale kwaśnica taka o.
No kwaśnica była taka, no, tak średnio bym powiedział, tak średnio, ale ta jest petarda.
Wszędzie nas upijają.
Łap to.
Co, zjedliśmy i się zrobiło ciemno. Szukamy miejsca. Raczej nie znajdziemy, bo taki research zrobiłem szybko. Chciałbym cygaro zapalić. Tu mam prezent od Natalki. Ale niestety chyba w tej miejscowości nie ma miejsca zapalenia.
Czekaj, ludzie idą. No nie ma.
Idziemy się przejść. Jak nie będzie miejsca, żeby usiąść, to ja sobie zapalę po prostu... O, przy takim ognisku. O, przy takim. Dobra, nie umiem kręcić.
Tam idealnie jest nawet miska dla psa.
No to przy okazji jeszcze się napijesz, żebyś też się nie nudziła.
Ha, ha, ha. Udało się Rafciowi.
No właśnie się nie udało.
Udało i nie udało. I tak skończyłeś paląc.
Ogólnie szukaliśmy miejsca, ale ta Szklarska Poręba, ja wiedziałem, że ona jest mała, ale nie sądziłem, że ona jest aż tak mała. No i usiadłem sobie na zewnątrz w jakiejś restauracji, to nawet nie jest bar, to chyba baru w ogóle nie ma, na całą miejscowość baru żadnego nie ma. Usiedliśmy w restauracji na zewnątrz, poprosiliśmy, żeby rozpalić tutaj taki ogień, ale okazało się, że gaz im się skończy, więc to jest niemożliwe. Więc sobie siedzimy, ja przy grzanym piwku, Natalia przy grzanym winie. No i co, no i tyle. Zapalimy, myślę, że pójdziemy do hotelu.
Co masz?
No, tylko że ogólnie będzie ten przypiks, bo ludzie pewnie mówią, że na pościeli się jeść nie powinno. Ale ja jestem estetyczny, ja nie ubrudzę. Była sauna, basen, było jacuzzi. To teraz, wiesz, energię wyssało, po górach chodziłem, to trzeba się tutaj pizzą zrelaksować. Szkoda tylko, że mi keczupu nie dali, prosiłem o keczup. W ogóle widzowie, bo wy mi donate'ów nie dajecie, a ja panu za przyniesienie pizzy dałem 18 zł donate'a. Macie mi na live oddać, bo ja tutaj się dzielę z innymi, wy też ze mną powinniście.
Tak.
No. Chodź, Jan.
Om niom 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 niom.
Fajnie było w hotelu?
Tak.
Smakowało jedzenie?
Śniadanie nie.
Pizza też była słaba.
Pizza była okej.
Była słaba.
Była w porządku.
Była słaba. Ale ogólnie było spoko. Za 300 zł Rafciu dupę pomoczył. Na saunie podglądał dziewczyny. Natalka nie była na saunie.
Byłam, ale na tej słabszej. Gdyby Rafcio mnie tak nie wkurwiał od samego rana, to by było jeszcze lepiej.
Ta, bo Natalia jest od rana obrażona. O, jak dziecko jesteś.
Rafał od rana się zachowuje jak pięcioletni. Tak. Wychodzimy.
Kurde, mieliśmy wracać, ale Natalia narzekała, że o, krótki wyjazd, ona chce jeszcze. Jesteśmy w miejscowości Świeradów-Zdrój.
Tak.
20 minut dalej.
Tak.
I jedziemy na wyciąg.
Jedziemy na...
Ja chciałem iść na piechotę, ale Natalia mówi, że nie, gdzie na piechotę?
Ja chciałam iść na piechotę, Rafał powiedział, nie, no to jedźmy już, jedźmy już.
<laughs> Nie, na pewno. Nie powiedziałem nic takiego. No i wzięliśmy jeszcze jeden hotel. No trudno, no wykosztowałem się. No, utrzymanie Natalii nie jest tanie.
Dałem ci 300 zł.
No i co?
A kosztował 420.
To się utnie, to się utnie.
Ja to wstawię.
Nie.
Dałem mu 300 zł na ten hotel, a kosztował 420.
Serio?
No.
To się pomyliłem.
To idziesz kupić te bilety, jak coś.
No dobra. Jednak to nie był dobry deal. Zrobiłaś mnie w konia. 200 zł zapłaciłem za ten wyciąg. Nie wiedziałem, że takie drogie rzeczy są. Za to, że z tego gondolką jadę 100 zł, kurwa?
To była ta nadwyżka za pokój hotelowy.
Nie, człowieku, ale skam ciężki. Za 100 zł to ja bym steczka sobie zjadł. Powiem tak,
100 zł od osoby, jak coś, nie wiem, czy powiedziałeś.
pizga strasznie. Pizga strasznie. Mi jest mega zimno dzisiaj.
Mi nie.
Bo na nartach można jeździć.
No, a myślisz, że co to jest?
Ale nie wiedziałem, że już można.
Jak już? No jeszcze nie. Oni przygotowują to. Jak się bawisz?
Nie, jestem wkurwiony, że za to musiałem 30 zł płacić. To ja...
Skam, bo ludzie będą mówić, że tylko chodzę i narzekam.
Idź. Patrz, nawet ślizgawka jest. Patrz, możesz z góry zjechać.
Skam, to jest ciężki skam. No gdzie kurwa? Ja może jestem Żydem, ale nawet ja bym tak kurwa ludzi nie golił.
Teraz.
To jest przesada. Nie, ja jeszcze się boję tu być.
Rafał ma lęk wysokości i się boi po tym chodzić, bo pod spodem można w dół spojrzeć.
Dobra, patrz, bo tu jeszcze widać spadek.
No.
Jakbym spadł, to bym się pośliznął i tam bym spadł i już bym nie żył i tak. Ale jak tam dalej pójdę, to pewnie już tego nie będzie i ja się... Kurwa.
Chodź, idziemy.
Kiedyś, jak byłem dzieckiem i byłem na latarni morskiej... Jak byłem na latarni morskiej, to ten... To przytulony do latarni chodziłem. Ja stary takiej rzeczy się boję. Mi się w głowie kręci.
Mogę skoczyć? Mogę skoczyć?
Nie, nie rób tak. Potem to jest zamarznięte i może zaraz wybuchnie.
Może pęknąć, no. Może spaść.
Dobra, to pierdolę. Poza tym jak ja bym spadł, wy byście nie wiedzieli co myśleć. A jak ona spadnie, to będzie więcej live'ów. <laughs> No. Mógłbym tam stać, ale mi to przyjemności nie sprawia. Czułem, że mam dreszcz na ciele.
Rafcio się boi dzidzia.
Nie boję się, po prostu mi się tam nie chce być. Trzeba unikać śmiertelnych sytuacji. Tu chuja widać, bo mgła jest. Proszę mi powiedzieć, czy ja dużo narzekam, bo mi się wydaje, że trochę tak.
Tak.
Szczerze, mnie ten wyjazd, bo mi tu zimno.
Ale patrz, jak to jest ładnie.
Utwierdził mnie w przekonaniu, że wolę siedzieć w dziurawych dresach przed komputerem. Jutro wracamy.
To się nie dogadamy.
Kamerę mam.
Pokażę wam coś. Patrzcie.
Wow. Górole to złodzieje.
Kogoś tutaj naprawdę srogo pojebało. Byliśmy tej godzinie i zapłaciłam 40 zł za jebane.
Bo górole to złodzieje. Tak, pojebało ich. Najpierw mnie zwyzywałaś, a potem kamerę odpalasz. Jemy, chodzimy po górach, Natalia narzeka.
Ja narzekam.
<laughs> Zrób jakiś content, patrz, zmieniliśmy hotel, potem pokażemy w dalszej części odcinka i nagrajmy jakieś fajne młode dziewczyny na saunie na przykład. Żeby też ten dywersyfikacja była zasięgu, to dla starszej widowni coś.
Patrzcie, jakie porcje, widzowie. Dobra.
Dobra. Widzieliście takie krótkie ujęcie tego, co dostałem? To były dwa wielkie placki. Mi się taki trochę vibe przypomniał wizyt w takich miejscach właśnie w górach z rodzicami, gdzie takie swojskie jedzenie, nie jakaś taka typowo restauracyjny klimat, tylko bardziej taki domowy. Jak ktoś tu będzie, trzeba zjeść, serio. Placek wybitny. Ciężko, żeby był lepszy. Wybicjusz.
No.
Rafał jest zadowolony. Mieliśmy być już w mieszkaniu. Natalii się wymarzyło przedłużenie wyjazdu.
Ta, mi. To.
Ale możesz się nie kłócić, tylko byś się kłóciła. I ujadasz tylko.
Nie.
Natalia mówiła, że o, bo Adamek w tym hotelu Elements, ja też tu chcę, jestem fanką Adamka. No to jej kupiłem pobyt. W ogóle strasznie duży jest ten resort.
Aha.
Będziemy mieli chociaż porównanie.
<laughs> Jak wieśniaki.
Ja już się zadomowiłem. Z rozpiętym rozporkiem co stoję. Nie no, w pokojach generalnie hotelowych jest tak, że nie ma czego nagrywać, bo to wszystko to jest to samo. Na jedno kopyto. Jedyna różnica, jaka jest w hotelach najczęściej, to jest kolor ścian. Albo metraż. 2-3 metry różnicy.
Idziemy zobaczyć widok. Może być.
Zakładam dres. Nie, ale w takich kurortach liczy się tylko tam, tak mi się wydaje, bo takich nie jeździłem, ale po to tu przyjechałem, że basen był fajny, żeby sauna była fajna, żeby tłumów nie było. A wydaje mi się, że tutaj ogólnie będzie więcej rzeczy niż w poprzednim hotelu, ale też będzie większy tłum, bo tutaj jest tyle pokoi, że masakra. A tu jest ten. Ty, ale ta gra jest fajna, bo w to graliśmy kiedyś. Możemy w to zagrać.
No. Możemy.
Postaw dla Rafcia. A bo to jest, chyba każdy wygrywa. Bo to za łatwe było. Otwórz jajo.
Stam cukierki.
Cukierki! Ja, ale kopa. Aha, okej, czyli najlepsze nagrody jakie są, to są kluczyki, gdzie znajdują się te rzeczy. To ja myślę, że to by Kasik zareklamowała, bo to jest Mystery Box, Mystery Box. Magiki, proszę odezwać się do Kasi. Ten ma głowę do ciebie podobną. Tego biorę.
Było blisko.
Nie było blisko. Pedofil. Widziałeś, że ten pedofil jeździ i dzieci na cukierki robi.
Mnie też zrobił. Zjadłam nawet.
Bo ty wyglądasz na nieletnią. To cię poczęstował.
Zjadłam nawet.
Ja nie potrafię zrozumieć, dlaczego te siłownie prawie zawsze w hotelach są takie, że one mają dużo rzeczy, które są tak no, trochę nieużyteczne. Na przykład ta maszyna do nóg, do zgięć nóg. No mało kto robi nogi, tak? Ale dziwne, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. To jakaś gra interaktywna, tak? Że to, ale taki ten, zumba.
Trening. Fadek tańczy.
Życia to bardziej wygląda jak coś dla dzieci.
Nie trafiłam.
Kurwa, ale Adamek polecił, wam powiem, polecił Adamek, aż bym z nim zachlał, nie? Byliśmy na strefie spa, znaczy spa, baseny, jacuzzi, sauny. Ja tam nie nagrywałem z wiadomych przyczyn, ale fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Też jest tam dosyć pusto, też myślę, że my w takim okresie jesteśmy dobrym, gdzie po pierwsze ceny są mega niskie, bo to jest taki okres przejściowy, że jeszcze narty się nie zaczęły. A po drugie, no przez to, że te narty się nie zaczęły, to jest obłożenie hotelu mega niskie, więc dostęp do tych wszystkich atrakcji jest bardzo łatwy, no bo tu nikogo nie ma.
Tam z 8 osób było, strefa basenowa i spa jest duża.
Jest bardzo duża. No względem tego hotelu Bergo, gdzie byliśmy przedtem, No to tu jest dużo większa. No ale też trzeba mieć na uwadze to, że faktycznie tamten hotel jest dużo mniejszym hotelem. Ej, dobra, ale luźna rozkminka. Ja wiem, że ten vlog będzie obrzydliwy, ale ja taki jestem. To jest vlog dla moich widzów, nie dla osób z zewnątrz, dlatego też na kanał drugi wrzucam. No bądźmy szczerzy, który mężczyzna nie ma tak, że w wolnej chwili się jajkami nie bawi? Wszyscy.
Rafał!
Ale to, bo to nikt tego na głos nie powie, ale to jest prawda. To jest takie miejsce, które w jakiś sposób nas relaksuje. Że sobie siedzisz na przykład, rozmawiasz z kimś i masz tak...
Ale nie musisz tego pokazywać!
I mózg lepiej działa.
Nie masz wstydu.
Nie no, mam wstyd.
Nie masz wstydu.
Dlatego nie nagrywałem ludzi na saunach.
Ta?
No.
Wyjeżdżamy.
Niestety koniec. Ale mega mocno napruszyło.
No, patrzcie tutaj na te pachołki. Jak się bawisz?
Powiem ci coś śmiesznego.
No.
Za ten parking, za dobę zapłaciłem 40 zł. Pani powiedziała, że za 60 jest podziemny. <laughs> Ja wybrałem ten.
Rafał!
<laughs>
Poważnie?
Tak. <laughs> Dwie dychy zaoszczędziłem. <laughs>
Dobra, kończymy to, widzowie, bo nie chcecie naprawdę słyszeć tego, co będzie za chwilę.
Nie wiedziałem, że będzie śnieg padał.
Odśnieżaj to, kurwa. Nie dziwne, że sam za to złapałeś, bo rzuty sumienia teraz masz.
<laughs> Nie mam wyrzutów sumienia.
Patrzcie.
Dzięki za wspólną przygodę, widzowie. Vlogów więcej nie będzie, więc zostawcie łapkę w górę jeszcze raz, żeby mnie zmotywować, to może jeszcze kiedyś z domu wyjdę. Nara!